Dzień dobry, nazywam się Paweł Radecki. Jesteśmy w miejscowości Olkowice. Uprawiam borówkę amerykańską. Odmiany, które posiadam, to Duke w kolejności dojrzewania, później mamy Chandlera i Liberty. Sytuacja w okresie wcześniejszym, na początku kwitnienia, była niekorzystna ze względu na spadki temperaturowe, które występowały. Były przymrozki, przez co troszeczkę mamy uszkodzenia na owocach. Objawiają się one w postaci pęknięć, uszkodzeń przyrostów. Jeśli chodzi o uszkodzenia i straty, na pewno one będą występowały w różnym procencie, w zależności od lokalizacji. Tutaj w budynkach na młodym Duke'u uważam, że 10-15% tylko, w Liberty jakieś 30% na obecną chwilę uważam, że tych strat będzie, tak? Mamy Chandlera na innym polu, tam przymrozek zrobił większe uszkodzenia. Jeśli chodzi o procent, na razie nie jestem w stanie jeszcze określić, jaki to będzie, ale będzie na pewno znaczący. Jeśli chodzi o rozpoczęcie zbiorów, to jest kwestia, czy ta pogoda się nam poprawi i ociepli, ale tak przewiduję, że u mnie Duke 25 czerwca na ten rok to jest taki chyba najwcześniejszy termin, kiedy on się rozpocznie. Jeśli chodzi o nawożenie posypowe w uprawie borówki, stosuję głównie produkty pojedyncze. U mnie w celu zakwaszenia delikatnego gleby stosuję siarczan amonu, siarczan magnezu, jeśli chodzi o magnez, wczesną wiosną i siarczan potasu, ale to w zależności też od wyników analizy gleby, jakiego pierwiastka składnika na dany moment brakuje. W uprawie borówki, jeśli chodzi o ochronę, jest w borówce dla mnie troszeczkę lepiej, bo nie mamy takiej ilości jak w jabłoniach. Tam po prostu nie siadamy z tego traktora, ja się czasem śmieję. A w borówce głównie skupiam się na szarej pleśni, antraknozie, zamieranie pędów. Te po prostu choroby są największym zagrożeniem, tak? Teraz ostatnio wykonywałem zabieg preparatem Sketch w celu ochrony przeciwko szarej pleśni, antraknozie i zamieraniu pędów. W tym okresie takim deszczowym, opadowym i w fazie, kiedy na borówkach było intensywne kwitnienie. Dosyć istotnym elementem też jest stosowanie i ochrona przeciwko szarej pleśni w okresie już pokwitnieniowym, czyli przedzbiorczym, tak? W późniejszych odmianach, ponieważ później też występują warunki do porażenia szarą pleśnią. Dawka, jaką zastosowałem na borówki, kilogram na hektar. Produkt będę stosował w rotacji z innymi preparatami jeszcze 2 razy w sezonie, aż do zbiorów. Produkt ten stosowałem również w poprzednim sezonie. Byłem zadowolony z jego rozpuszczalności i mieszalności z innymi produktami.